Ty dajcie jakiś fajny kawałek, tylko dajcie jakiś normalny, bo jak ostatnio spytałem na fanpage'u o kawałek, to gość do mnie napisał na privie i mówi kawałek pizzy.
Rusek był dobry.
Obesrał I chuj.
Siema.
Cześć. Elo, o kurwa.
Nażarłeś się?
Tak.
O kurwa.
Co tu robisz?
To idę w chuj. No.
Nie, halo!
Cześć, cześć! Cześć Patryk, gdzie byłeś?
To dawaj dzięcioła na mikser dziesięć.
Jo.
Nie, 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 nie. Ja, ja idę pić wódkę, ja mam wyjebane.
Nie pij!
Ja idę pić wódkę, ja mam wyjebane.
Sk- Ten easy, jak coś streama mam.
A.
Wesołych świąt.
Ktoś ready nie dał.
Życzę ci, ci, życzę ci, żeby ci karp chuja ujebał zboczeńcu. <laughs> I dużo rodzynów w dupie i świeżutkiego klocuszka pod choinką, ty spróchniały krowi placu. Z okazji <laughs> świąt życzę ci chuja na czole, a ponadto częstych kąpieli w rodzinnym gronie i żeby ci chuja do odkurzacza wessało, ty wytworze zdawnionych Hindusów.
Oho.
To dobre pancze.
A zobacz na Minecrafta.
U mnie w wannie nie pływał karp, tylko fines.
Czekaj, kto jeszcze u nas gra?
Ja pierdolę, daj kawałek.
Gdzie jest ten Deagle, kurwa? Jest. A kto to jest, kurwa, ten? Ty, kogoś ma nick Piwul, kurwa, to kto to jest?
User was moved to your channel.
Tak, to ja.
A nie.
User disconnected from your channel.
Jestem z tobą na kanale i na drugi siedzi Piwul, tak to ja.
Dobra, ja nie mogę grać, kurwa.
No gdzie jest, kurwa, piąty? Kto piąty? Kogo nie ma? Królowa Nocy. Królowa, ona T S A, gościu.
Jaki T S, podaj to. Dobra, Damian, podaj T S a. Gdzie?
Na seju sobie przebij, kurwa.
Ty chuj robił, kurwa.
No i- I dobrze, że Slipek wygrał.
Nie no, dobrze.
Tylko był, ja byłem coachem Slipko i mój, mój narożnik wygrał.
Wiadomo, dałem sto procent win rate, nie? Póki co.
A wszystkim hejterom, kurwa, potężny chuj w dupę, nie?
Slipek, kurwa, to było pół rok, rok temu, ty dałem sobie spokój.
I to dwa miesiące i równy rok pierdolę.
No, no tak, no.
O kurwa, jak ten czas leci tej.
Kiedy zrodził się pomysł? Za późno, akcja
Ja słomka deski rzucę i ten Igor nie będzie miał gdzie stać, bo on tylko wesce stoi. <laughs> Jebany pedał rurka. Co za pajac prowadzi fanpage Ago, tylko fanpage spierdalaj strzela to. A, to Tom, sorry Tom, ziomek. O, co to za dźwięk? No i właśnie o tym mówię. Grzesiu przyszedł, dał mi hosta. Ja miałem dać mu hosta, ale nie zdążyłem, bo gość po prostu Wigilię ma na dziewiętnastą, ale że gość kurwa dwie godziny włosy stawia, to już o szesnastej musiał włączyć streama, no to jest proste. Ja mam na szesnastą trzydzieści, jest za siedem i nie muszę streama jeszcze wyłączać, bo nie muszę stawiać włosów, no kurwa, no to jest proste. Jaki wniosek? Zetnij włosy.
Ja ciebie. To było odpierdalać.
S K, S K.
Counter pusty.
Ja pierdolę. Dobrze, Igor, o to chodzi, kurwa. Brawo.
Dzięki, dzięki.
Igorek, piękny, kurwa, pedałek. O to chodzi.
Ja pierdolę.
Nie warto, mówię wam.
Jedna pewnie absolutna.
Same dziewice.
O.
Żadna nienaruszona.
Chyba analne.
Ja pierdolę, Slipek. Nie no, Slipek, kurwa, ja nie gram z nim z drugiego meczu, nie dam rady.
Powodzenia.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem.
Kurwa, co to za donate spierdolony? Pierdalaj, kto to grał?
Przeszedł, smok przeszedł.
Pierdolę, kolendę gość wkleja jebaną. O.
Kozak w necie, pizda w świecie. Zajebę go, zajebę go jak mi go dacie. Piotr Skurwysyński to twoja ksywa. Lubisz siadać na butle i dzieci wyzywać. Teraz ja cię wyzywam na Fame M M A. Rozpierdolę cię, kurwa ram pam pam. Dzieci kroi z hajsu, ty frajerze bity. Ty wydajesz ziomków, ja wydaję płyty. Ja śmigam B M-ą, ty jakimś Mustangiem. Autem z koniem jeździsz, bo w gaciach go nie masz. Nie zgrywam gangstera, w łapie mam P M A. Rozpierdolę cię, gdy mi się zechce. Mafia dojedzie cię, ja i Prokox P V P. Znajdziemy cię, ja biorę kompao Ewelinkę. Uff. Rozjebę cię, wąsaty, chodź się napierdalamy normalnie. Kurwa, dajcie mi go.
Wąsaty.
Sajo lepszy, elo.